Na pierwszy rzut oka te dwa moduły różnią się tylko i wyłącznie jedną literą. Jest to litera V, oznaczająca z angielskiego vehicles, czyli samochody. I ma to też odzwierciedlenie w działalności modułu. Moduł G F F V jest modułem przeznaczonym do zwalczania pożarów lasów z ziemi przy użyciu pojazdów, czyli jego główna siła oprócz ludzi to oczywiście samochody ratowniczo-gaśnicze. Moduł G F F F operuje tylko i wyłącznie potencjałem ludzkim, no i sprzętem, który, który posiada. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jakie zapotrzebowanie zostanie złożone przez dany kraj dotknięty katastrofą. Nauczeni doświadczeniem wiemy, czego możemy się spodziewać w każdym z tych państw. Dla przykładu Szwecja była idealnym miejscem do tego, żeby moduł G F F F V, czyli moduł z samochodami, mógł pokazać swoje możliwości, mógł działać na sto procent. Natomiast działania w Grecji pokazały nam, że no nie do końca tego typu konfiguracje sprawdzają się w państwach basenu Morza Śródziemnego. Tam też czeka nas zupełnie inna praca, zupełnie inne warunki terenowe, pogodowe, zupełnie inne wyzwania i właśnie to determinuje naszą, naszą decyzję, żeby zadysponować moduł, który bazuje głównie na potencjale ludzkim, który, który może dotrzeć gdzieś tam w teren trudno dostępny i zwalczać te pożary. Oczywiście wszystko zależy od tego, dokąd jedziemy, natomiast tutaj różnica w czasie dotarcia jest na pewno bardzo, ale to bardzo duża. W przypadku dysponowania modułu G F F V, czyli modułu z samochodami, no, czas dotarcia chociażby do Grecji to jest czas rzędu trzech dni. Po tym czasie no, z pewnością udziela nam się bardzo duże zmęczenie z uwagi na no, nie do końca komfortowe warunki, warunki tego dojazdu ciężkimi samochodami ratowniczo-gaśniczymi. W przypadku modułu G F F F ten transport odbywa się drogą lotniczą, co jest no, niebywałą korzyścią dla nas, dla ratowników. I w zasadzie jesteśmy w stanie pojawić się na miejscu i wejść do działań niezwłocznie w przeciągu dwudziestu czterech godzin. A jak wiadomo, przy tego typu pożarach, przy pożarach bardzo szybko rozwijających się, pożarach bardzo energicznych, ten czas odgrywa kluczową rolę. Oczywiście monitorowanie idzie w parze z odpowiednim przygotowaniem. To też nie jest tak, że rozpoczyna się sezon pożarowy, mamy miesiąc czerwiec, też maj i zaczynamy myśleć, co się będzie działo latem i jak możemy, jak możemy działać na arenie międzynarodowej. Ten proces Monitorowania sytuacji pożarowej, on jest całoroczny. Komenda Główna, stanowisko kierowania Komendanta Głównego jest wyznaczonym punktem do kontaktu z organami Unii Europejskiej, więc w przypadku jakiejkolwiek katastrofy jesteśmy dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu cały czas w kontakcie z przedstawicielami Unii Europejskiej. Przez cały rok przygotowujemy się, monitorujemy. Nawet jeżeli tych pożarów nie ma, to staramy się, mówiąc tak wprost, wykorzystywać czas pokoju. Analizujemy pożary, które już miały miejsce, które już się wydarzyły. Mamy dostęp do różnego rodzaju zobrazowań satelitarnych, informacji, danych. Wszystko po to, zbieramy te wszystkie informacje w całość, wyciągamy wnioski po to, żeby jeszcze lepiej być przygotowanym właśnie na nadejście sezonu pożarowego. Warto też wspomnieć o bardzo istotnym elemencie, który udało się wdrożyć, który bezpośrednio oddziaływuje na ergonomię pracy i bezpieczeństwo ratowników, czyli doposażenie ratowników wchodzących w skład modułu G F F F V i G F F F w dedykowane środki ochrony indywidualnej i sprzęt przeznaczony do zwalczania pożarów lasów czy też pożarów na terenach niezurbanizowanych. Także e, widać efekty naszych działań, te wnioski cały czas są wdrażane w życie i na pewno e, w przyszłości również kolejne wnioski będą podejmowane. To nie jest tak, że my chcemy pomóc i Grecy muszą nas przyjąć. Zawsze pierwsze słowo, pierwsze zdanie, czyli potrzebujemy pomocy, jak i ostatnie zdanie, czyli tak, chcemy, żebyście przyjechali do nas, czy chcemy, żeby akurat Polacy nam pomogli, zawsze należy do kraju dotkniętego katastrofą. W bardzo szybki sposób Polska Państwowa Straż Pożarna zareagowała, zaoferowała moduł G F F F. W pierwszej fazie, w godzinach porannych, Grecja poprosiła przede wszystkim o flotę powietrzną, samoloty śmigłowce, które robią niewyobrażalną, mówiąc kolokwialnie, robotę przy tego typu pożarach. W drugiej fazie priorytetem były moduły posiadające pojazdy, no i oczywiście później moduły bez pojazdów, czyli moduły G F F F. Państwowa Straż Pożarna zadeklarowała ten moduł, natomiast no, Grecja nie zdecydowała się przyjąć naszej oferty i było to oczywiście podyktowane przede wszystkim sytuacją w Grecji. Mówię tutaj o sytuacji pożarowej. Grecy, to oni koordynują te działania, to oni decydują, w jaki sposób będą te pożary zwalczać. To oni opracowują strategię. I właśnie w opracowanej strategii istotna okazała się flota powietrzna i istotne okazały się samochody. Myślę, że warto zauważyć, że chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak i w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim sytuacja pożarowa była bardzo podobna, natomiast pożary występowały w innych miejscach, z innym dostępem, e, gdzie obcowała inna topografia i między innymi moduły G F F F z Francji bądź też z Cypru brały udział w tego typu działaniach i Grecja zaakceptowała ofertę w postaci modułów G F F F. Z pewnością nasuwa się też pytanie, w jaki sposób czterdziestu strażaków dysponowanych do Grecji może odpowiednio, sprawnie, a przede wszystkim bezpiecznie działać, zwalczać i gasić te pożary, które trawią, trawią Grecję. Jest to możliwe i udowadniają nam to już od wielu, wielu lat kraje chociażby Ameryki Południowej, Ameryki Północnej, bądź też kraje europejskie, tak jak Portugalia, Hiszpania, Francja. Działamy bez samochodów, natomiast oczywiście wykorzystujemy również wodę. Posiadają, posiadamy odpowiedni sprzęt, posiadamy pompy, posiadamy sprzęt o mniejszych średnicach, węże o mniejszych średnicach, wykorzystujemy mniejsze ilości tej wody. Natomiast nasza główna siła opiera się na wykorzystaniu narzędzi podręcznych, czyli budowaniu pasów oddzielenia. Usuwamy materiał palny po to, żeby pożar nie mógł się dalej rozprzestrzeniać. Ten materiał palny usuwamy też w bardzo specjalistyczny sposób, czyli poprzez wykorzystanie samego ognia. Wypalamy teren przed pożarem po to, żeby pożar wywołany przez nas strawił te paliwo, strawił ten materiał palny i w momencie, kiedy pożar dojdzie do wypalonego terenu, po prostu nie będzie miał materiału palnego, żeby móc, żeby móc się dalej spalać. Zatem jest możliwe działanie bez wykorzystania dużej ilości wody, natomiast wszystko zależy od tego, jakie warunki czekają na nas w miejscu, do którego zostaniemy zadysponowani. Tutaj zarówno samych korzyści, jak i wyzwań jest, jest całe mnóstwo. Wyzwania zaczynają się praktycznie już w momencie, kiedy kraj dotknięty katastrofą prosi poprzez mechanizm wspólnotowy Unii Europejskiej o pomoc. Wtedy rozpoczyna się proces mobilizacji, sprawdzenie gotowości, proces aktywacji, przygotowanie dokumentów, przygotowanie indywidualne ratowników, formowanie całej grupy ratowniczej, co w sezonie wakacyjnym, w sezonie pożarowym no nie jest też takim prostym, prostym, prostą sprawą. Więc od tego momentu zaczyna się formowanie, jest to przede wszystkim kompletowanie grupy, no i stanowi to bardzo, bardzo duże, duże wyzwanie, łącznie z samym, samym transportem. Kolejna kwestia, kiedy już, kolejna kwestia, kiedy już dolecimy, bądź, do, bądź też dojedziemy na teren działań, no to zaczynają się kolejne wyzwania związane przede wszystkim z sytuacją pożarową, ale też sytuacją pogodową. Jest to zupełnie inny klimat, są to zupełnie inne warunki, do których nie jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień, więc musimy się bardzo szybko zadomowić i zacząć działać tak, aby nasza, nasza, nasze działania były jak najbardziej efektywne. Więc musimy troszeczkę przestawić się na, na zupełnie inny styl działań niż te, które podejmujemy na co dzień, pełniąc służbę w Państwowej Straży Pożarnej. Natomiast z tego typu działań płyną, płyną też korzyści. Przede wszystkim korzyści dla, dla kraju, który gości taką pomoc, który odbiera taką pomoc, ponieważ no, dajmy na to połowa sierpnia, aktywacja, aktywacja mechanizmu Unii Europejskiej. Mamy świadomość, że przez ostatnie dwa miesiące na przykładzie Grecji ci strażacy każdego dnia zwalczają bardzo, ale to bardzo duże pożary. Oni są po prostu zmęczeni. Ich siły też w pewnym momencie mogą się skończyć, no i te siły będą ograniczone, więc przyjście takiej świeżej fali, świeżej fali strażaków gotowych i przede wszystkim zmotywowanych, przygotowanych, odpowiednio wypoczętych jest naprawdę niemałym oddechem dla lokalnych, dla lokalnych służb. Korzyści płyną też dla kraju, który taką pomoc oferuje, ponieważ, tak jak wspominałem, no doświadczenie jest czymś nieocenionym, więc to, co nauczymy się działając poza granicami naszego kraju, możemy również przenieść na nasz rynek lokalny i jeszcze sprawniej działać tutaj dla dobra obywateli. Myślę, że wszyscy jesteśmy świadomi tego, że jeżeli mówimy o aktywacjach modułów gaśniczych, nie pada już pytanie czy, tylko pyta-, pada pytanie kiedy. Jesteśmy przygotowani, zdajemy sobie z tego, z tego sprawę, że te aktywacje będą, ponieważ sytuacja no, idzie ku gorszemu i obserwujemy to każdego dnia, patrząc chociażby na, na temperatury czy na, czy na opady. Więc przygotowujemy się na najgorsze, nie tylko w sezonie pożarowym, ale też przez cały rok. Przede wszystkim chodzi tutaj o doposażenie sprzętowe. Wspominałem o środkach ochrony indywidualnej. Jest to bardzo duże obciążenie dla strażaków, którzy będą mieć możliwość działania już w dedykowanych środkach ochrony indywidualnej. Przygotowanie sprzętowe, czyli przygotowanie sprzętu takiego jak węże o małych średnicach, narzędzia ręczne. To wszystko pomaga nam zarówno w działaniach poza granicami naszego kraju, ale też na terenie naszego kraju. Kolejna bardzo istotna kwestia, jako że sprzęt jest tylko sprzętem, dobrze użyty, z pewnością niesie bardzo dobre korzyści, natomiast żeby go dobrze używać, trzeba być odpowiednio wyszkolonym. Właśnie dlatego każdego roku, czy to sześć modułów G F F V, które funkcjonują w ramach Państwowej Straży Pożarnej, czy moduł G F F F, e, ćwiczą, trenują, szkolą się zarówno na szczeblu wojewódzkim, jak i poprzez ćwiczenia zgrywające, poprzez wymianę doświadczeń. Kolejna kwestia to no, same działania gaśnicze to, to nie wszystko, jeżeli chodzi o, e, o prowadzenie działań poza granicami naszego kraju. Taka grupa ratownicza musi być odpowiednio koordynowana. Nasz komponent dowódczy musi być odpowiednio wyszkolony, musi potrafić rozwiązywać problemy na miejscu, poza granicami państwa, a nie je stwarzać. Właśnie dlatego członkowie, wyznaczeni członkowie modułów biorą udział w szkoleniach organizowanych przez Unijny Mechanizm Ochrony Ludności, kształcą się właśnie w kierunku odpowiedniej koordynacji, odpowiedniego dowodzenia na szczeblu unijnym.